Pytający mnie, mój przyjaciel, zadzwonił kiedyś, czy chciałbym przeczytać fajny, fajny kryminał. Przeczytałem Totentanz, a następnie polowanie, polowanie na psy i obydwa pochłonąłem i nawet wybaczyłem uwagę, że komunikacja miejska jest do niczego.
Najczęściej pytają o książki oczywiście, ale pytają, różne pytania padają od tych najprostszych, czyli od kiedy zaczynam, zacząłem pisać, do takich trudniejszych, których czasami trzeba się nagłowić nad odpowiedzią. Na przykład no, pytanie, czy mógłbym napisać kryminał w innym mieście niż Wrocław, było dosyć trudnym pytaniem jak dla mnie.
A czy nie jest tak czasem, że ludzie wiedzą więcej na temat bohatera niż sam autor?
Czasami też mam takie wrażenie, ale dla mnie to jest fajnie, dlatego że jeżeli czytelnicy widzą bohatera trochę inaczej niż ja, to znaczy, że ten bohater żyje i oni go zupełnie inaczej odbierają niż ja. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ to znaczy, że stworzyłem ciekawą postać wielowymiarową.
Myśmy się znali tylko pośrednio z autorem. Odebrałem bardzo miły telefon, więc z radością autor do mnie zadzwonił i zaprosił na spotkanie. Bardzo się ucieszyłem, że to tak otwarty i bezpośredni, bezpośredni człowiek. Postanowiłem, bo tak jak Państwu mówiłem na wstępie, przeczytałem dwie książki, przeczytam pozostałe. I wszystkim zalecam.
Bardzo dziękuję. Coś tam napisałem, bardzo dziękuję.
Mówi, że ten etap redakcyjny jest najtrudniejszy.